O kurde! Wiesz, że prawie na ciebie wskoczyłem. Siemanko, dopiero wstałem, jestem mega zaspany, ale zabieram was dzisiaj razem ze sobą. To będzie taki rowerowo-życiowy vlog, także biorę szybki prysznic na pobudkę i jedziemy. Dobra, już się trochę obudziłem, trochę się ogarnąłem, kawka zrobiona i teraz zastanawiam się w sumie, który rower ze sobą wziąć, bo dwóch nie opłaca mi się brać, aż tak nie będę jeździł, aż tyle. No i sam do końca nie wiem, także szybko się zastanowię <laughs> i zaraz z wami podzielę się tą informacją, który rower weźmiemy ze sobą, bo ogólnie jedziemy do Skarżyska. Co prawda nie jadę konkretnie na rower, aczkolwiek takiej okazji oczywiście nie można przepuścić, także zabieram któryś rower ze sobą i przy okazji sobie pojeździmy. Dobra, jemy sobie śniadanko i postanowiłem, że biorę dzisiaj większy rower, ponieważ dawno w sumie na nim nie jeździłem i jest duża szansa, że pojeździmy dzisiaj na hopach. Także jest to dobra okazja, żeby wziąć większy rower. Także on dzisiaj jedzie ze mną. Dobra, rower zapakowany. Jedziemy jeszcze na stację zatankować. Przy okazji Agnieszki samochód też muszę zatankować, bo ona sobie jedzie na szkolenie. Także dzisiaj mamy dzień taki w sumie w rozłące. Ja w jedną stronę, ona totalnie w drugą. No i to co? Widzimy się na stacji pewnie.
Nie wiem. Musisz mi to zrobić.
LPG. LPG?
Tak.
Do pełna, panie kierowniku. No i wyruszyłem już w drogę. Pogoda zapowiada się naprawdę świetna. Także myślę, że to będzie udany dzień. A co do takich vlogów, to właśnie już dawno chciałem nagrywać tego typu vlogi, czyli takie bardziej naokoło mojego życia. Znaczy wiadomo, że 80% to będzie nadal rowery, ale po prostu chciałem urozmaicić te filmy, które nagrywam i iść bardziej w stronę taką właśnie typowo vlogową. Może niekoniecznie daily, ale tak, żeby to było po prostu bardziej ciekawe, bo takie nagrywanie swojego życia jest bardzo fajną opcją, jeżeli kiedyś po prostu będziemy chcieli wrócić do obejrzenia tych filmów i zobaczyć sobie z czasem, jak wszystko się zmieniało i tak dalej. Także możecie dać znać w komentarzach, co wy sądzicie o tego typu vlogach i jakieś wasze odczucia, czy wam się to podoba, czy nie. Oczywiście po obejrzeniu tego filmu dopiero napiszcie w komentarzach. A ja co? Jadę przed siebie i widzimy się prawdopodobnie już w Skarżysku. Gdzie jedziemy? Ramzes?
<laughs> Ramek.
Dobry pies, ładnie pilnuje.
Pseudo ambona. No i co, obiadek u rodziców zjedzony, spacer z psem zaliczony, także teraz pora na rower. Niestety nikt dzisiaj nie śmiga na hopach, także na hopy samemu mi się po prostu nie chce jechać na hopy, bo ani nie byłoby jak nagrywać, ani nic ciekawego by z tego raczej nie wyszło. Więc lecę na pumptrack, na skatepark, tam jest zawsze szansa, że ktoś będzie, także widzimy się na miejscu. No i jestem już na pump tracku, tam jest Jezus, także z Jezusem sobie tutaj pośmigam, pojeżdżę kilka kółek, no i będę zmykał z powrotem do Piaseczna, ponieważ to taki szybki trip do Skarżyska na dosłownie niedzielny obiadek, ale jeszcze pośmigamy troszeczkę. Jedziesz, Kornelia?
Na które jedziesz?
Ja jadę środek.
No to ja też.
To dawaj. O, ty, dobra, dawaj, dawaj. O kurde. Ja pierdzielę. Nie. Wiesz, że prawie na ciebie wskoczyłem. Mam nadzieję, że to fajnie wygląda na nagraniu, bo ty już lądowałeś, a ja byłem tak. Normalnie, gdybyś nie szybciej nie wylądował, nie odjechał, to bym na ciebie wylądował. Ja pierdolę.
No i dobra, sesyjka na pump tracku jak najbardziej fajna. Pozdro dla Jezusa, z którym sobie trochę pośmigałem. Nagraliśmy jakieś różne rzeczy, które pewnie widzieliście teraz we vlogu, oraz nagraliśmy różne rzeczy na TikToka czy na Instagrama. Możecie mnie tam oczywiście obserwować. Na ekranie gdzieś wyświetli wam się mój nick. Także serdecznie zapraszam. A my co? Jadę teraz jeszcze do rodziców zabrać rzeczy i lecimy z powrotem w drogę do Piaseczna. Dobra mordeczki, ja już jestem w domu, w Piasecznie. Jem sobie tosty, popijam kawką i oglądam sobie Odyna. No i co, w tym vlogu to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki format. Wydaje mi się, że będę więcej nagrywał tego typu vlogów, ale dawajcie oczywiście znać, czy wam się to podoba i czy chcielibyście, abym w ten sposób nagrywał więcej filmów. Także ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, pozdro.